4 lata temu biało-czerwoni zaskoczyli wszystkich in plus, zdobywając na olimpijskim torze w Pekinie srebrny medal. Przed wyjazdem do Londynu nasi wioślarze deklarowali, że liczą na co najmniej powtórzenie tego sukcesu. Tym większe było rozczarowanie końcowym rezultatem. Łukasz Pawłowski, Łukasz Siemion, Miłosz Bernatajtys i Paweł Rańda nie zdołali awansować do wyścigu półfinałowego, zajmując ostatnie miejsce w repasażu.
Bomby.
Wrocławianin z pokorą przyjął porażkę, czemu dał wyraz na swoim olimpijskim wideoblogu.
To już jest 5 minut. Teraz jedziemy. Witam wszystkich i przepraszam tych, którzy na mnie bardzo liczyli. I dziękuję tym, którzy są cały czas ze mną i wspierają mnie w tych trudnych chwilach. Mam nadzieję, że to nie ostatnie zawody w mojej karierze. Jeszcze pokażemy z kolegami, co nasza osada znaczy. Nikt z nas nie przypuszczał, że skończymy zawody tak szybko i mam nadzieję, że będziecie nas dalej wspierać i nam kibicować. Dziękuję i pozdrawiam.
Olimpijski finał rywalizacji wioślarskich czwórek bez sternika wagi lekkiej, niestety bez udziału biało-czerwonych, w czwartek 2 sierpnia.